Witajcie, z tej strony Stefano, a ja was witam w Fortnite. Oto przypomnienie dla tych, którzy jeszcze sobie nie odebrali prezentów z zimowej chatki, gdy jest aż 14, z czego z dwóch z nich są skiny. Są skiny. Są jeszcze zadania zimośledztwa. Dzięki temu możecie otrzymać dużo expa. Dużo expa i oczywiście są też nowe skiny dodane do sklepu, tak jak na przykład Śnieżny Ptak, Futrzasta Choinka i oczywiście nowa mapa, a tak naprawdę stara mapa zasypiona śniegiem. I oczywiście z nowymi przedmiotami do grania w grze. A więc to już zawsze wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. A ja was teraz żegnam, subskrybujcie i